Cześć, tu Krejzole.
Zacina się jak twój ojciec przy goleniu.
No dziękuję. No nieważne. Teraz ym, będzie coś ważnego, bo pokażemy, jak się prawidłowo korzysta z toalety w ubikacji. No to tak, punkt pierwszy. Musisz wejść do łazienki, bo inaczej nie dasz rady. No to dobra, wchodzisz do tej łazienki, no i widzisz przed sobą kibel. Podchodzisz do tego kibla, no to i się odwracasz. E, następnie, znaczy nie, przed, przed tym musisz otworzyć tą klapkę. Potem się następnie odwracasz, ściągasz spodnie, nie, musisz, musisz odpiąć guziczek, rozpiąć rozporek, zdjąć spodnie, zdjąć majtki i usiąść na kiblu. Dobra.
Pokaż to.
Nie. No nie, wiesz co, to jest yy, niedozwolone. <laughs> Dobra, no to musisz, no a następnie musisz usiąść na kiblu. Ty już usiądziesz, ym, musisz się zastanowić, czy chcesz zrobić ym, wydzielinę moczną, <laughs> czy kał. No a jeżeli robisz kał, no to musisz, musisz się naprężyć. <laughs> Musisz się naprężyć i musisz w końcu to zrobić. I przy tym wydzielasz dziwne odgłosy typu mmm. Gdy już y, wiesz, że y,
Pomagasz sobie ręką albo nogą.
<laughs> tak, możesz pomagać sobie ręką albo nogą, nie wiem w jaki, nie wiem jaki sposób.
Pokaż. No pokaż to.
Nie, bo się boję. No nieważne, no nieważne. Dobra, gdy już zrobisz ten kał, usłyszysz y, pewne, pewne chlupnięcie typu chlup. Wtedy, wtedy wiesz, że kupa została zrobiona. <laughs> Przepraszam, kał. Kał został zrobiony. Dobra, następnie wy, y, bierzesz w, le, w lewą rękę papier, a w prawą, prawą ręką go trochę odcierasz. Następnie kładziesz ten papier, y, no i go trochę tam zwijasz, nie wiem jak. Y, potem się po- podcierasz, tylko nie, nie wiem, nie wiem.
Na pewno nie ręką, papierem.
Znaczy no papierem, trzymasz ten papier w prawej ręce, nie wiem jak...
A można w lewej, jak to jest leworęcznej.
No to możesz w lewej. No i nie wiem, czy z przodu się podcierasz, czy z tyłu, no to to już twój wybór. Dobra, no.
No chyba jak robi kupę, to z tyłu.
No nieważne, no jak chcesz, no to se tam coś tam rób, nie? Potem wyrzucasz ten papier do kibla. No oczywiście pewnie nie patrząc się na niego, no ale jak chcesz.
Możesz podziwiać, położyć na półce i podziwiać.
Właśnie, też tak możesz.
Przez parę dni, miesięcy. <laughs>
Dobra, no to się podcierasz, wyrzucasz ten papier. Potem musisz wstać, podciągnąć majtki, podciągnąć spodnie, zapiąć rozporek i guziczek. Potem odwracasz się. Możesz, na, możesz sobie na to patrzeć, ale nie radzę.
Pięć minut najbliższych. Podziwiać.
Możesz.
Potem... Sp- Co?
Robisz tak, nie? Podziwiasz?
Nie.
Zdjęcie sobie zrób. <laughs>
<laughs> Tak, no. Chciałbyś zobaczyć, bo ja nie.
No co czy tam patrzysz?
No ja nie, nie patrzę.
No nie.
No nie. Ty patrzysz. No dobra.
Ja nie patrzę, ja od razu, od razu wstaję, podciągam się i spuszczam wodę.
Cicho, jeszcze nie, jeszcze nie doszliśmy do tego.
Dobra, spoko.
Potem widzisz taki guziczek. Znaczy, no nie, może być taki, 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 taki dziwny, albo taki guziczkowaty. No to naciskasz go. No i możesz patrzeć, jak to się wiruje, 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 wiruje i, i się spuściło.
No i co, nie patrzysz?
No ale no wtedy to jak się spuszcza, tak? To...
No ale widać i tak coś zrobiłaś.
No nie, bo jest przykryte papierem.
A nie zawsze.
No ja tak zawsze mam.
No bo ile tego papieru walisz, ej.
Cicho bądź. Potem zamykasz tą klapę, odwracasz się i idziesz do umywalki. Nie wiem, po tej masz potem, czy na końcu świata. Potem, no to idziesz do tej umywalki. Potem bierzesz mydło. Mydło jest najważniejsze. Musisz wziąć to mydło. I nie wiem, czy masz takie w płynie, czy masz takie, takie, takie w kostce, no to sobie nieważne jak. Musisz to wziąć i jakoś tak ręcami to rozsmarować. Potem następnie suchą częścią dłoni od, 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 otwierasz, otwierasz wodę.
Kibel. I myjesz w kiblu?
Nie, otwierasz wodę. No, otwierasz wodę.
Otwierasz wodę?
Otwierasz, otwierasz kran lepiej.
Wodę.
Cicho.
Odkręcasz, otwierasz wodę.
Odkręcasz kran. <laughs> Tak, otwierasz wodę.
Tak, dzisiaj od, od tej pory od, nie od, odkręcamy wodę, tylko otwieramy wodę.
Tak, otwieramy wodę, no nieważne. No i cicho, daj mi skończyć, no.
Otwieramy telewizor, nie włączamy. No cicho bądź już.
No, no i od, odkręcamy tą wodę, nie wiem jak, czy do góry, czy w bok, czy jak tam kto chce.
Jak to ma?
Właśnie. Potem pod tą wodą myjemy te ręce, myjemy, potem je spłukujemy. <laughs> Potem zakręcamy tą wodę, nie wiem jak. Potem ym, kilka razy pukamy w, w umywalkę.
Umywalkę.
Następnie bierzemy ręcznik, który powinien być jak najbliżej. No to bierzemy ten ręcznik, wycieramy, wycieramy, odwieszamy ładnie, jak grzeczne, jak grzeczne, porządne ludzie.
Ty tak nie robisz?
Robię tak, nie marudź.
Mhm.
Odwieszamy, odwracamy się.
Ty pieprzniesz, pieprzniesz nie wiadomo gdzie, kurde, do sedesu od razu.
Tak, no na pewno, tam papier trafia.
<laughs>
No to potem odwracasz się i wychodzisz, idziesz prosto albo w którąś tam stronę, no nieważne, wychodzisz. Gasisz światło, zamykasz drzwi, dziękuję bardzo. Tada!
Możemy cię?